Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Multi i zobaczymy sobie dzisiaj Leoparda pierwszego. Tak oficjalnie już e, Strzelmy sobie randomkę, Leopard pierwszy e, wystąpił niedawno, natomiast dzisiaj e, Święta Dolina. Święta Dolina, e, parę dziesiątek, mają patczaty, e, wydawać by się mogło, że są lepsze patchaty od Leoparda, natomiast prawda jest taka, że Leopard pierwszy to jest bardzo dobry czołg i jest w stanie wymanewrować Batchata. Powiecie, co ty gadasz, Batchata? Wymanewrować? Przecież to się nie da. Ano da się! Leopard wymanewruje Batchata. To jest tak szybki czołg, tak zwrotny czołg, tak świetnie nic nie dingający, że jest w stanie wymanewrować, wymanewrować Batchata. Miałem taką nawet jedną akcję, którą może teraz postaram się dodać. Tak otwarcie, ale ja też zrobię coś głupiego. Nie będziemy gorsi. Przeatakujemy. Batczacik. Niby lepszy ode mnie, ale... Kurna... Ja mam meda, który ma stałe pestki. Więc dopóki nie będzie mógł się wystrzelać na mnie wszystkimi pestkami, to będzie dobrze. No, już się dingnął. No. Na razie w miarę dobrze idzie mi wykorzystanie możliwości tego czołgu. No tak się soluje Batchata. To tak jak, jak w War Thunderze macie takie coś, że flankujecie jakieś samoloty, tak tutaj ee, wymanewrowałem Batchata po prostu. No dobra, już jesteśmy. Yy... Akcja mi się wydaje była ciekawa. Ja sobie tam walczyłem i kurde jakoś poradziłem z tym Batchatem. Natomiast teraz zobaczmy sobie yy, tą bitwę. Yy, oczywiście tutaj sześćdziesiąt dwa procent mamy szansę na zwycięstwo, ale yy, pewnie większość zależy ode mnie, więc kurna wypadałoby się yy, tutaj jakoś postarać. Bacza tutaj pomaga jechać te siedemdziesiąt jeden. No i no i co, nie lubię tej mapy, bardzo nie lubię tej mapy, cholernie nie lubię tej mapy. Po, najchętniej bym ją odznaczył. A to malinówkę chyba wolę bardziej ostatnio niż to, to coś. Bo tutaj jest dość nudno. Bitwy są standardowe, nic się nie wyróżnia tutaj. Zawsze jest e, obrona pozycji, ewentualnie jakiś taki momencik e, snajpienia się. No. A wyjazdy zawsze się tutaj pojawia jakiś czołg i się walczy z tym czołgiem. O kurna, po pestce. Jesteśmy na minus.
Kurna. Co za koleś, dał się spaziować, bo chciał mnie tak trafić, że masakra. To jest właśnie jedna sytuacja bardzo głupia. Za wszelką cenę chcecie kogoś y, trafić. Tak się nie robi, kurna. Nie ma, że są priorytety. Potem się traci czołg za darmo. A kurde, Boże, mnie znałeś, koleś. Ale nie, chyba nie. Sznibel to tak niepewnie mnie nie zna. Jestem ciekawy, dlaczego mnie chciał tak za wszelką cenę zdjąć. Przecież się mu kompletnie nie opłacało. Ale Conqueror zrobił teraz taką głupotę. Chyba gorszą niż Batchat. Zniszczy mi domek. A jakby było mało, to jeszcze zaraz zginie. No to jest tylko kwestia czasu. No i po Conquerorze. A był sobie dziewiąty tier, prawda? Ale już go nie ma. Był, ale zniknął. I to szybko. W parę sekund. Tu się zaświecę, tutaj nie ma dobrych krzaków, ja nie mam żarówy nawet, kurna, bez sensu się wychylać. Yy... Kurna, świetnie. Teraz wyjadę w ten sam sposób co oni. Lecz ja się cofnę od razu. Po strzale. Dobra. Tak, cwaniakuję, cwaniakuję, a mam Leoparda pierwszego, który ma lepsze kamo pewnie od nich i jeszcze e, dużo szybszy jest. No, Batchat zwiewa, no się nie dziwię, kurna. To, tutaj to się działo, to co tu się działo, to w ogóle Armagedon jakiś. Połowa czołgów stracona i kurna taki atak. Miało, miały być free pestki, a skończyło się na free pestkach w nas, kurde. Świetna bitwa. No mówię, no tutaj jest dość nudno. Nie ma opcji, żeby było ciekawiej. No bo jak? Nie wyczaruję wam tutaj Himla i górki na Himlu medami. Kurde, strzeliłem, nie wiem czy się świecę, pewnie się świecę, więc cofka. No i kurna ta siedem piątka, czy coś zobaczy? Nie sądzę, szczerze powiedziawszy. O, a tam ma słaby e, pogląd na sytuację. O, Artę zobaczył, ale... Ale kurna, ja nie mam... O kurna, jest! Pestka. Za darmo. Estetkę. Dobra robota, jednak, jednak dał radę. Nie spodziewałem się tego po nim. Druga pesteczka za darmo, dziękuję, dziękuję. S T jeden mnie na bank widzi, więc nie, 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 ja już nie wyjeżdżam teraz. To już jest pewna śmierć. Poczekam, jak wychylisz wieżę. Nie wychylisz wieży. O kurna, no to wyjedziesz tutaj teraz. No dobra, no to wyjedź, no.
Patrzcie, teraz będziemy się czaić. Kurna, no to było najlepsze czajenie się, jakie widziałem w życiu, kurna. Czaił się, żeby nie strzelić pestki nawet. Poczajowane. Jeszcze jakbym sobie zniszczył ten budynek, to już w ogóle byłbym mistrzem chyba. Mistrzem nie wiem czego. Mogę go stakować spokojnie i zabić, ale jak się spaziem, to tak się kończy po prostu taka impreza. tysiąc trzynaście. Tons of damage. Ciekawe od czego. Załadujemy złotko. Tylko zaraz skończę w wieżę, a jednak nie, jednak zdjęli go już. A nie wiem, czy Batchat przeżyje długo. Bo jeszcze mam jedną pestkę chyba tylko. Bo ładuję od razu. Nic nie widać. Nie wiem, czy się świecę. Chyba nie. Ale... Tam jest dwa trzy osiem. Czyli tam był dwa trzy osiem, ale już jest na środku. Mamy tutaj tylko E pięć i E set. Tylko. A, tylko E pięć i E set. Batchat będzie robił ze zwiada. Zwiadowcę, a ja będę go osłaniał. Chyba. No. Poosłaniane. Prawda? Prawda. Widać mnie, widać mnie. Kurna. Jakie to działo jest czasami takie nieprzewidywalne. Powinienem trafić z damage'em, a gówno, prawda? Teraz z damage'em udało mi się trafić. Jeszcze z trzy sekundy mam spota. Dobra. O kurna, kluczowy czołg. No i nie zginął oczywiście, no. Kluczowy czołg nie zginął. Mogłem to już prawie kurna wygrać, ale dałem plamę. Dobra, podjedziemy do tego baczata. Albo kurna jeszcze mu pomożemy, czy nie ma pestek? Nie, nie pomożemy mu. Co najwyżej z setką. Świecę się teraz już na sto procent, więc E pięć już celuję. No ale trzeba zdjąć siedem pięć, kurna. Sfailowałem, trzeba to nadrobić. Dobra, na-, nadrobiłem. No Leopard ma bardzo celne działo. To, że trafiłem te parę razy w, w ziemię albo w coś, to jest wina moja bardziej. Bo troszeczkę niecelnie celowałem, nieprecyzyjnie tak bardzo, jak powinienem. No i teraz chwila prawdy. Dobra, jedna pestka. Jeszcze dwa strzały i koleś puf, nie, ten jest na dwa strzały też. Kurna, nie trafiłem. Powiedzcie, że walę złotem teraz. No walę złotem, bo zobaczcie, jaka jest sytuacja. A P K I mam walić, kurna, jak tutaj mogę przegrać?
Nie jest mi żal złota w takich sytuacjach, niestety. Ja tego nie chcę przegrać, to jest dobra bitwa. Znaczy, snajperska bardzo, ale taka jest mapa. No sorry, wery, kampię medem, no bo taki mam zastosowanie, celne działo. Jakbym miał działo jak, wiecie, jak nie wiem kto kurna, jakiś, no jakiś sobie, pa, jak Patton, no Patton nie ma dobrego celnego działo tak bardzo jak ten czołg. On musi snajpić jak ja. A ja pięćdziesiąt M też dobrze snajpi. Czemu nie snajpić, tak? Dobra. Golf, dawaj, dawaj spota. O nie, kurna, zaraz go zdejmą. I kurna, zdjęli go. Cholera jasna. Jeszcze zniknął, no po prostu nie mam pytań. No, czuję, że to będzie porażka. Niestety, bardzo niestety. Liczę, że sto przejedzie tym mostem i uda mi się wsadzić jakieś darmowe pestki w niego. Ale nie sądzę. Wydaje mi się, że zaraz ten koleś nas zaświeci. E, siedemset cztery będzie jechało tą drogą z dwa sześć osiem, a tędy przyjedzie raczej S sto jak gdzieś tędy. O jest, dobra. No nie zdejmę go nawet. Ciekawe, kto go zobaczył, pewnie jak pancer. Cofnął się na wszelki wypadek, mają dwie arty. Jakby ktoś nie widział. No i kurna. Sytuacja bardzo trudna. Dla mnie. Ile on ma H P tym jak pancerem? Full. To się da jeszcze wygrać, tylko żeby go nie zdjęła siedem piątka. <laughs> Kurna, bo to jest bardzo możliwe. Nawet nie wiecie jak bardzo. Nie mogę, nie mogę mu pozwolić, żeby coś się dorwało mu do pleców, tak? Bo on tym jak pancerem może to wykierować. Ja też mogę to wykierować, ale trzeba snajpić. Teraz trzeba przysnajpić. Jak mu ktoś wyjedzie na dupę, to będzie prawie koniec. Tu są krzaki jakieś. Tylko nie wiem, czy ja je wykorzystuję teraz. O, chyba teraz. Może, kurna, ale lufy nie opuszczam. Dobra, cholera, walić ci tą lufę. Świecę most raczej, na bank. Zobaczcie, Leopard nie opuszcza lufy tyłem. Muszę tak stać niestety, bo inaczej lufy nie opuszczę. Chciałem stać tyłem, żeby po prostu się cofnąć od razu, ale nie da rady. No dobra. Mi się wydaje, że ta pozycja jest średnia. Tam nie ma dużo domków. Nie, są domki, dobra, cofa się. Ale się świeci chyba, bo się cofa. Tak mi się wydaje. No sorry, że kampa, no sorry, kurna, bardzo sorry, ale... Co zrobić? A ta arta ta mogłaby uciec, kurna, no tam jest trochę bez sensu, żeby ginął mi nam za... On zginie i tak czy siak. No kurna jest, no i dobra. Wiadomo na kapa i, i wy... będzie presja na nas wtedy. Mam nadzieję, że zaraz zrobię jakiś błąd.
No jest presja. Jest kap. Ale jest dwa sześć, kurna osiem. Frajer. No nie, kurna! No dlaczego teraz? Dlaczego teraz, kurna, nie trafiłem? No nie, no nie mam pytań. No i teraz, kurna, od kamperów mnie będą wyzywać. No wiedziałem, że tak będzie. Ruski Zydek zaraz wyjedzie i mi wsadzi pestkę za osiemset. Ale jak wyjedzie, to tędy. Nie, kurna, muszę wrócić, no bo przecież jak pancer nie wróci. O cholera jasna, no bo to, to kurna jest idiota, bo tam stał, no mógł przeżyć, kurna, i teraz weź tu wracaj. Kurna, siedem piątka. O, ja peka, bo przecież jeszcze. O, la, la, la. Jest siedemset cztery. Nara. Teraz pytanie, co tu jeszcze jest? Oprócz siedem piątki, Arta na pewno, dobra. To już wiemy. O kurna! dziesięć sekund. dziewięć, osiem. Dobra. Jest, jest, jeszcze to jest do wykierowania. Kurna ding, no dlaczego ding w takiej chwili? Cholera. Nie mam pytań, kurna, dingłem się w takim momencie. Kurna, zasrane działo. Żeby teraz nie wyjechał na mnie tym S sto, to się kurna będzie też. A mogłem się cofnąć, ale myślałem, że go zdejmę, kurna. No ten jak pancer zginie, zaraz zobaczycie, jest za darmo, bo on się nic zobaczy, on jest dość ślepawy. Żebym ja nie zginął jak lama jeszcze, to by było dobrze. Ta peska to naprawdę maksymalny damage prawie. No kurna, mnie to szlak zaraz trafia. No bo jakbym zdjął tego dwa trzy osiem, to by było pięknie, co nie? Jest kurna! Teraz nie zna... A, jest minuta w ogóle. No spoko.
O, S sto. No to zdejmij go. Dasz radę? Kolej zdejmij setkę, ja pojadę po artę i wygraliśmy. Czy nie? Dobra, jest pięknie, jeszcze trzeba pojechać po artę. Jadę po artę, kurna, nie zginąć jak lama teraz, mam czterdzieści trzy H P. Muszę zjechać ostrożnie. Kurna, nie zabiję tych art, no nie da rady, no nie ma, nie, nie dam rady. Patrzcie, no kurna. Jest jedna. Ja pierdziu, no co za niecelne działo, no to jest po prostu paranoja, no. No nie blokuj się, kurna, nie blokuj się, ty gówniarzu, kurna. Zasrany czołg. Kurna, no mnie to wkurza, no zablokowałem się na czymś. Cholera jasna, walić ten czołg. Teraz się wkurzyłem, kurna. Pewny stuprocentowy strzał i mis. Albo też to był dink jeden. Teraz jeszcze zbudowałem.